Panie Janie, jeszcze mam parę pytań do pana. Można?
Proszę bardzo.
Panie Janie, pan powiedział, że mieszkasz pan w Białymstoku i tak dalej. Od urodzenia pan mieszka w Białymstoku?
To znaczy
Rodowity białostoczanin jesteś?
nie jestem rodowitym, bo urodzony jestem w Grajewie, wychowany w Giżycku, a teraz w Białymstoku od 18 lat.
Aha. Proszę pana, od 18 już lat pan jest w Białymstoku.
No bo szkołę kończyłem i tak się zostałem.
A szkołę gdzie pan kończył?
W OHP.
Gdzie?
W OHP.
Aha. Podstawową, tak? A innej szkoły pan ukończenia nie masz.
W Białymstoku OHP kończyłem, wojsko odrobiłem i zostałem się w przemysłówce dalej w pracy.
Aha. Proszę pana.
No potem wyjechałem na kontrakt i z kontraktu przyjechałem i dalej.
Dobra. Dobra, dziękuję bardzo za to. Proszę pana, za odpowiedź. Jak pan 18 lat mieszkasz, jak panu się podoba Białystok? Miasto Białystok.
The best. The best.
Jak to teraz? Nie rozumiem.
To znaczy wszystko jak na dzień dzisiejszy się robi wszystko do przodu, jak idzie. Sucholaski trochę zmienił Białystok, jak było przedtem.
Mhm.
Bo i parki porobił, i ławeczki.
Jak panu podoba się nasza białostocka, podlaska, miejska komunikacja, pozamiejska, pociągi?
Pociągami nie jeżdżę, jak to się mówi, bo już od dłuższego dystansu, bo przedtem miałem samochód, to samochodem jeździłem. A co teraz chodzi o komunikację w Białymstoku, to teraz mi się podoba, bo jeździ na czas.
Mhm. A dalekobieżna?
Na dzień dzisiejszy, jak to się mówi, to zależy gdzie jadę.
Aha, aha.
Bo jadę
Proszę pana, byli już jest po wyborach, można powiedzieć, chciałem zadać panu parę pytań z wyborów. Proszę pana, na kogo pan głosował? Na jaką
partię,
partię, stowarzyszenie i tak dalej pan głosował?
jakby to powiedziałem dla pana, to jest partia różnie związana, bo nie wiadomo na kogo głosować i to coś czy pomoże, czy nie pomoże.
Mhm. Ale na kogo pan zagłosował?
Ja teraz głosowałem na partię, jak ona?
PO?
PO.
Na PO. Głosowałem na tą partię tutaj, wiem, że może on...
A na jakiego człowieka z partii PO pan głosował? Na byłego prezydenta, czy na jakąś inną osobę? X pan postawił. Też można mówić, już bo już po głosowaniu to śmiało można mówić.
Wie pan,
Bo w czasie wyborów to jest noc, cisza wyborcza, że nie można głosować, a wetować i tak dalej.
no,
A teraz już po wyborach to można śmiało powiedzieć na kogo i tak dalej, i tak dalej.
ale
Można oferować imionami, nazwiskami.
może pan mi wymienić te wszystkie nazwiska, bo ja zbytnio ich nie pamiętam zbytnio.
Na Tadeusza Truskolaskiego?
No, Truskolaski, jak na razie na Białystok może być, bo widzę,
Aha. A z jakiego powodu może być pan Truskolaski?
że robi problemy, znaczy problemy, robi satysfakcję taką, że ludzie dadzą z tego żyć, jak to się mówi, bo robi porządki i tutaj.
Problemy.
Aha. Mm. Dobra, dziękuję bardzo za to pytanie.
I to już to ładnie to wygląda.
Proszę pana, co jeszcze? Proszę pana. A czy w Białymstoku podobają się tobie, dla pana, przepraszam bardzo, panie Janie, czy dla pana się podobają się jakieś osiedla w Białymstoku?
To znaczy mi teraz się podoba tego dworzec PKS, bo ładnie wszystko zrobione, drzewka teraz posadzone są przy samym moście, tutaj i dworzec ładnie zrobiony.
Mm. Ale mi chodzi o osiedla jakieś tam. TBS, nie TBS, Piasta, Starosielce, Pieczurki i tak dalej, i tak dalej. Ja parę sztuk dla pana przypomniałem, bo są jeszcze Proszę?
Towarowo mi się podoba. Na towarowy mi się podoba, bo że przy samej Biedronce ładny blok postawili, to jeden, a przy zaraz za towarowo następny jest postawiony blok i też ładnie mi się podoba.
Aha.
To i na Antoniuku postawili blok na Rzemieślniczej, zaraz przy tym, zaraz przy szkole też ładny blok postawili.
Dobra, dziękuję bardzo. Proszę pana, a czy dla pana w Białymstoku podobają się ulice?
To znaczy ulicę, jakby powiedziałem co dla pana, to jest jak ona? O Jezu. Sienkiewicza, tutaj ładnie rozbudowana jest.
Tylko Sienkiewicza?
Sienkiewicza tylko dla mnie się podoba, bo tam jest 4 pasy i każdy, jak to się mówi, samochód ma swój pas, MPK ma swoje, osobówki mają swoje tutaj i także to nie przeszkadza.
Aha, dziękuję bardzo. Proszę pana, co jeszcze? A czy kiedyś pan w życiu swoim za młodych lat jeździł pan rowerem?
Jeździłem rowerem, motorem,
Mhm.
maluchem.
Mhm.
Jak to się mówi, od początku zaczynałem swoje życie, to właśnie od roweru.
No jak każdy człowiek. Od maleńkiego.
No, różnie bywa, jak to się mówi, no bo
No. No. Ale od maleńkiego zawsze wszyscy zaczynają od rowerko. Od rowerku zaczynają. Bo to jest prawda.
wypadków nie miałem.
To dzięki Bogu. Proszę pana, jeszcze panie Janie, chciałem pana zapytać się, a jak panu się podobają w Białymstoku sklepy?
Spożywcze czy markety?
I te, i te.
No w marketach
Nasze polskie jeszcze, które zostali, i markety, co powstali, i dlaczego panu się podobają markety, dlaczego panu polskie lepiej się podobają, z jakiego powodu i tak dalej.
żywność polska jest ok, jak to się mówi, tylko zależy kto co kupuje. Bo jeżeli kupuje ktoś marchew, cebulę czy tamtego, to wiadomo, że to jest z wioski, ziemniaki z wioski. A co chodzi o żywność pakowana, to jest wszystko ściągane z zagranicy. Pomidory są ściągane tak samo. I to raz. Druga sprawa, że pomidory są ściągane z zagranicy, to są zielone. A u nas w Polsce wstrzykują
Wiadomo co.
no, już nie będę wspominał, bo
No, bo ja wiem, co wstrzykują, proszę pana, wiem.
no i dlatego szybko czerwienieją.
No, wiem dlaczego szybko czerwienieją. Ja sam mogę powiedzieć nawet, to jest wstrzykiwane denaturat albo mocz. Bo ja wiem, dlatego, że a to jest środki chemiczne,
No albo i aczem.
to jest środki chemiczne i jest niedozwolone.
No, ale nasi, jak to się mówi, Polacy wszystko zjedzą.
Aha. Proszę pana, ale to nie powinno być tak w naszym kraju.
No, bo jeden drugiego truje.
No tak, zgadza się. Co jeszcze się zapytać się? Jaki panu najlepiej, jak pan jeździł samochodami już, bo pan mówił, że jeździł,
No, jeździłem.
jaki panu jeszcze, jakie wymienię samochody, tak jak Maluch,
Duży Fiat może, czy tam ten, tego.
tak, czy Maluch,
Ostatnio jeździłem Oplem Vectro.
no, ostatnio, tak? Mm.
1,7 pojemność.
Aha.
I żadnym teraz nie jeździłem.
Proszę pana.
Bo sprzedałem tak
Proszę pana, jaki panu najlepiej podobałby się teraz samochód?
na
Żeby pan miał kupywać.
dzień dzisiejszy.
Tak.
To czuję, żebym kupił tego, Golfa.
Golfa, tak? A z jakiego powodu?
Bo stare blachy są niemieckie i wytrzymalsze.
Zgadza się.
Bo nasze blachy to są, <clears throat> za przeproszeniem, do tyłka przyłożyć, bo cieniutkie, jak widzę ostatnio nawet maluchy, te no bisy tutaj, to automatycznie po dwóch, po trzech latach rdza bierze ich.
Ucięcie.
To nie wiem, jak oni wyciągają to. A jednak
To pan chyba był i mechanikiem.
To znaczy ja pracowałem pół roku w Bielsku-Białej u gościa, który właśnie samochody robił i dla mnie to powiedział. Bo u niego jak sam raz samochody robiłem, tutaj jeszcze mam w domu zdjęcia. To ten, jak robiliśmy no, naprawę samochodu tutaj, jak blachy wyglądali, a jakie on wkładał.
Naprawy.
To on wkładał blachy the best, a tam blachy siedzieli cienkie. To on sam się dziwi, bo palnikiem nie dał rady, z grzewarką robił pasy specjalne, żeby to blachy przymocować jeszcze. Bo tak samochody robią, jak to się mówi u nas w Polsce.
Szanowny panie Janie, co jeszcze? Co jeszcze pana cię zapytać się? Proszę pana. Rodzinę masz pan jakąś?
No to brat jest i matula jest jeszcze, ale oni...
A taty już nie ma.
Taty nie mam.
Umarł, tak?
Znaczy nie, tata jest, ale oddzielił się, jak to się mówi,
Aha, aha, rozumiem, rozumiem.
bo to ojcem był tutaj. No.
Rozumiem, nie musi pan mnie tłumaczyć.
On ma swoją gospodarkę, swoje chadziajstwo i...
A gdzie?
W Szczuczynie. Znaczy za Szczuczynem jeszcze 3-4 kilometry, no.
Aha. Aha, aha.
Bo tam ma swoje, do tego. Nawet z nim kontaktów nie używam.
Mhm. Nie utrzymujesz pan.
Bo się zdenerwował na mnie to, że ja zacząłem pracować, jak to się mówi, już na swoją rękę tutaj, a on jeszcze elementy przesyłał i odeszedł.
Aha.
Jeszcze kazał zwrot zrobić, żeby za te elementy.
Mhm. Nie mam prawa żądać. Jak coś takiego, jak pan, panie Janie, jak coś takiego krzywda będzie się działa panu, to tu wie pan Krzysztof, redaktor, Mój, i że w każdej chwili mogę i w sądzie wystąpić jako prokurator, nie to mój prokurator, adwokat, tylko musisz pan udzielić mi pełnomocnictwa i proszę pana, ja występuję i w jakich sprawach bronię pana.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę pana. No na tyle, proszę pana, panie Janie. Na razie chciałbym za wywiad i za spotkanie serdeczne podziękować dla pana. Dziękuję bardzo za spotkanie i tak dalej. Dziękuję za wywiad i życzę wszystkim, może jeszcze z innym człowiekiem będę przeprowadzać takie wiadomości. Nawet przeprowadzę wiadomości z panem redaktorem swoim i może nagram też temat taki i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję bardzo.